Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie się szykuję do pracy i postanowiłam dla Was nagrać takiego krótkiego vloga. Pokażę Wam, czego używam do makijażu, jakieś nowości, które mi się naprawdę świetnie sprawdziły. Również Wam pokażę, co ostatnio kupiłam w Home & You. No i powiem Wam szczerze, że pogoda nie rozpieszcza, bo jest bardzo zimno. No i też chciałam Wam powiedzieć, że jest wcześnie rano, a ja muszę się posługiwać sztucznym światłem. Nie lubię robić makijażu przy sztucznym świetle, ale no inaczej bym nie zrobiła tego makijażu prawidłowo. Więc co? Teraz właśnie nakładam bronzer z Too Faced. Cały czas używam tego samego bronzera. Tu też mam takie ogromne denko. Muszę bardziej przybrązowić swoją skórę, bo no bladziocha jestem. Ostatnio naprawdę rozłożyła mnie dziewczyny choroba. Chyba też słyszycie po moim głosie, że coś było nie tak. No niestety dziewczyny, naprawdę 39 stopni gorączki. Na szczęście już mi jest lepiej, ale nadal coś tam czuć w głosie, że coś tam jeszcze jest. No ale do pracy wrócić trzeba. No i też chciałam Wam powiedzieć, że w grudniu będę miała mnóstwo nadgodzin. Po prostu muszę nadrobić z kasą. Teraz nakładam, kochani, róż z Lovely, ten mój ulubiony w odcieniu 02. Bardzo go lubię, to jest taki przepiękny kolor, taki brzoskwiniowo-różowy, ślicznie wygląda na policzkach. Użyję do tego mojego nowego pędzla z NAM o numerze C1. I to jest, kochani, pędzel do pudru, tylko ja będę go teraz używać do różu, z tego względu, że no, to jest jedyny czysty pędzel, który obecnie posiadam, więc będziemy używać czystego pędzla. No, trochę mnie przeraża ten grudzień, bo będę naprawdę praktycznie codziennie w pracy, no ale niestety pieniążki też się przydadzą, tym bardziej, że w tym roku mieliśmy mnóstwo, kochani, wydatków. I przyznam Wam się, że ten rok był taki dla nas trochę ciężki, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy, które musieliśmy zrobić. No finansowo daliśmy radę, ale po prostu jesteśmy zmęczeni. Też nie byliśmy na żadnych wakacjach, oprócz takich, wiecie, niedzielnych wyjazdów. Nie było takiego dłuższego wypoczynku. Oczywiście nad tym ubolewam i na pewno jedziemy gdzieś na ferie. Mamy zamiar jechać do Zakopanego i na pewno coś trzeba zorganizować. Mam ochotę pokazać dzieciom góry, bo jeszcze w górach polskich nie byli nasze dzieci. A wiecie, że my ślub z mężem mieliśmy w Zakopanem, więc fajnie by było pokazać im też te miejsca. Teraz rozblenduję troszeczkę sobie ten róż, połączę z Połączę sobie ten róż właśnie z bronzerem. No i teraz chciałam Wam pokazać błyskotkę. Tanią błyskotkę marki Eveline Feel the Glow. Ja mam w odcieniu 02. I ja już ten, kochani, rozświetlacz miałam na oku od dłuższego czasu, ale po prostu czekałam, kiedy będzie na niego promocja. No i udało mi się kupić ten rozświetlacz w promocyjnej cenie za 10 zł i 99 groszy, więc warto było poczekać. A tutaj jest taki piękny błysk, że normalnie tafla. Naprawdę można by porównać ten rozświetlacz do jakichś drogich rozświetlaczy. Zobaczcie, jak się pięknie mieni. Ślicznie naprawdę wygląda, tak pięknie też się wtapia w skórę, robi taką przepiękną też taflę. Bardzo jestem z niego zadowolona. No i odkąd go mam, cały czas go też używam. No i teraz oczywiście nadmiar strzepujemy i będziemy nakładać ten piękny rozświetlacz na twarz. Na oko Kupidyna, trochę na nosek. Kochani, patrzę teraz w podgląd i naprawdę widzę, że jestem wręcz biała. I nie wiem, czy to przez te światło, które mnie obecnie wręcz oślepia, czy przez to, że no byłam chora i po prostu jestem taka blada. Choć jak patrzę w lustro, to nie widzę tej bladości. No, podkład mam taki oliwkowy nałożony. Nie wiem, dlaczego tak to wygląda w kamerze. Chciałam Wam też pokazać moją nowość, taką wisienkę na torcie, bo ostatnio kupiłam sobie nową pomadkę marki Neo Nails Shape Up Effect i to jest pomadka, która ma nam, poczekajcie, powiększać usta. I to jest pomadka matowa i ja mam ją w odcieniu 21. Oczywiście, kochani, zrobię Wam swatcha i to są takie moje kolory, czyli kolory nude. Śliczny jest ten kolor, prawda? Też tak słodko pachnie ta pomadka. Oczywiście gadam i wyjechałam trochę. Znacie mnie, dziewczyny, ja bardzo lubię tak delikatnie podkreślać usta. Mimo tego, że mam no, dosyć duże usta swoje naturalne, to nie używam żadnych czerwonych pomadek ani nic z tych rzeczy fuksjowych też nie za bardzo.
Też chciałam Wam, kochani, powiedzieć, że jestem oczarowana też podkładem drogeryjnym i to jest marka Lirene i to jest podkład Eco Natura i to jest podkład rozświetlający. Ja mam go w dwóch odcieniach, 320 Light Beige oraz 330 Natural. Z tego względu, że ten jest dla mnie za jasny, Natural jest dla mnie za ciemny. Mieszam te dwa kolory, wtedy uzyskuję taki ładny kolor oliwkowy. I tutaj jest, kochani, kolor 320 Light Beige, a tutaj jest kolor 330 Natural. I jak widzicie, ten jest dla mnie za jasny, ten jest dla mnie za ciemny, no dlatego też mieszam te dwa kolory. I to jest podkład, kochani, rozświetlający, a przy mojej cerze takie podkłady rozświetlające nie za bardzo się sprawdzają. Tak naprawdę żaden do tej pory podkład rozświetlający dobrze mi się aż tak nie sprawdzał jak ten. Z tego względu, że on naprawdę długo utrzymuje się na mojej skórze, bo takie podkłady rozświetlające rzadko kiedy długo się utrzymują na mojej skórze. One mogą pięknie wyglądać tylko i wyłącznie na początku, a potem no w ogóle te podkłady wtedy znikały, wcześniejsze rozświetlające z mojej skóry. Przy tym podkładzie to się w ogóle nie dzieje, bardzo długo się utrzymuje na mojej skórze, jest taki bardzo lekki, przyjemny, nie obciąża mojej skóry i też chciałam Wam powiedzieć, że on naprawdę wygląda bardzo naturalnie i widać to takie delikatne też rozświetlenie na mojej skórze. Bardzo mi przypasował właśnie ten podkład, z tego względu, że on jest taki lekki, świetnie się sprawdza właśnie przy cerze dojrzałej, w szczególności teraz, kiedy jest okres grzewczy. I przy cerach dojrzałych wtedy nasza cera się bardzo szybko też przesusza. Czuć takie ściągnięcie, taki dyskomfort w ciągu dnia, a ten podkład długo utrzymuje się na skórze i śmiało możecie go nosić do takiego codziennego makijażu, czy też na jakieś większe wyjścia, na urodziny, na chrzciny, bo on przepięknie wygląda naprawdę na skórze i długo się utrzymuje. No i ta skóra wygląda na taką zdrową. Ja go kupiłam za 17 zł 99 groszy, oczywiście ta cena jest promocyjna. No i chcę Wam powiedzieć, że ten podkład kupiłam, ten jaśniejszy Light Beige 320 3 miesiące temu, wtedy była na niego promocja, no ale on był dla mnie za jasny, więc teraz sobie dokupiłam ciemniejszy podkład i po 3 miesiącach była kolejna właśnie promocja na ten podkład, czyli tak mogę śmiało powiedzieć, że ten podkład jest dosyć często na promocji, więc na pewno jak się pojawi kolejna promocja na ten podkład, to Wam naprawdę ten podkład serdecznie polecam. Co do tej pomadki, jest komfortowa, ale widzę, że ona ma takie troszeczkę kredowe wykończenie. Zobaczymy, jak będzie się zachowywać później. Kolor mi się bardzo podoba. Jest lekka, ale ta kredowość trochę chyba tak za sucho wygląda.
Zobaczymy, kochani, jak ta pomadka będzie się później zachowywać. Będę sobie ją teraz testować, bo kolor naprawdę jest piękny, ale no nie wiem, jeszcze nie jestem w stanie Wam coś więcej na ten temat powiedzieć. Musicie zbroić się w cierpliwość i później Wam co nieco więcej powiem na temat tej pomadki. Ok, kochani, teraz zabiorę Was na dół i pokażę Wam, co ostatnio kupiłam w Home & You, bo ostatnio była taka promocja, że jak się kupi jakiś tam produkt, to dostanie się bon za 100 zł. I oczywiście ten bon dostałam za darmo od mojej przyjaciółki Sylwii. Pozdrawiam Cię, kochana, serdecznie. Ona mi dała ten bon, żebym też sobie coś kupiła w Home & You. No i kupiłam sobie kilka takich fajnych rzeczy, z którymi chciałabym się z Wami podzielić.
No i kochani, w Home & You kupiliśmy m.in. takiego pięknego Mikołaja. Jak wiecie, mam też słabość do kubków, więc kupiliśmy takie kubeczki w Home & You. Kupiłam te kubki z jeleniem, motyw leśny. Mieszkamy przy lesie i lubię w ogóle motywy leśne w naszym domu, więc kupiliśmy takie kubeczki w Home & You i troszeczkę mniejsze tego typu, które są moim zdaniem przepiękne. Kupiliśmy również pojemniki w końcu na kawę i herbatę. Takie, wiecie, z motywem również drewnianym, bo moja kuchnia jest z drewna oraz z szafek białych. Tutaj mamy pojemnik na sól. Ostatnio pojemnik plastikowy, który mieliśmy do soli, się połamał, dlatego też musieliśmy kupić coś innego. Kupiliśmy też czarny chlebek, ponieważ próbuję teraz też dodać czarnych elementów do naszej kuchni, żeby nie było takie wszystko białe i drewniane. Dlatego też no, tutaj mamy właśnie tę solniczkę czarną, chlebak czarny, no i też kupiłam czarny czajnik, więc trochę czerni teraz wplatam w moją kuchnię. To nie wszystkie rzeczy, które mam Wam do pokazania. Teraz muszę za Was zabrać w inne miejsce i pokażę Wam resztę. Kupiliśmy też biały koc w taką jodełkę, podusie z takim samym motywem, jakie mamy kubki. Kupiliśmy też takie podusie dwie w gwiazdki. No i też kupiłam pościel z satynowej bawełny i ta pościel będzie wyglądała mniej więcej tak na naszym łóżku. Lubię właśnie kupować nowe pościele, nowe piżamy, nowe szlafroki właśnie w tym okresie zimowym. No i to wszystkie rzeczyki właśnie kupiliśmy w Home & You. Trochę tego jest, no ale to są rzeczy też takie praktyczne. Jak widzicie, tylko kupiłam jedną rzecz ozdobną, czyli jednego Mikołaja i to tyle.
Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!